Siemanko, z tej strony SuperZa090 i zapraszam was na drugie spotkanie New York City Team Handball Club kontra Neutron Games All Stars. Ok, zagramy sobie Nowojorczykami, pozwólcie. Ok, składy ok, wszystko ok. Przypomnę, że to jest tak jak przy pierwszym spotkaniu mecz pierwszy i mecz rewanżowy. Zwycięzca w dwumeczu utrzymuje się w YouTube Playoffs, natomiast przegrany przechodzi do meczu decydującego o utrzymaniu. Już ostatnia szansa wtedy jest. No dobra, zaczynamy. Mustafa. Mustafa i 1-0 dla Nowojorczyków. Świetnie Bitwić. A i nieudany blok 1-1. Jeszcze raz Mustafa i 2-1. Mustafa dobrze w defensywie, Kolk również. Aj, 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 aj. Co za strata bramki. Mustafa 3-2. Przejęta piłka. Oj, Mustafa, to chyba jest na razie zawodnik meczu. Mustafa 4-2. Ojej, jaka prosta bramka dla neutronków. Mustafa. Źle i mają piłkę zawodnicy Neutrona. Świetnie Kowacic, Mustafa i 5-3. I jest piłka poza boiskiem i mamy piłkę. Szalabi, Radovanowicz i 6-3. Dobra, dobra akcja naszego zespołu. Czy naszego zespołu, który dzisiaj i w ogóle w tym dwumeczu będziemy reprezentowali. Przejście, przejście, przejście. Piłka dla nas.
Mustafa. Faulowany, żółta kartka. Mustafa. Jest 7-3. Dobrze. W defensywie, ale tracimy kolejną bramkę. 7-4. To nie jest duża, powiem wam, przewaga. Mustafa nie trafia. Ale jeszcze jest Radovanowicz i gol. 8-4. Oj, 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 ale przerobili naszą defensywę. Neutronki. To nie będzie łatwy dwumecz. Mustafa! I gol. 9-5. 20 minut za nami jeszcze. Całe 40. Dobry blok. Dobrze to. A i gol. Niestety. A i broni bramkarz. Rzut Mustafy. Przejęta piłka. Dobrze. Radovanowicz. Aj. Gdzie jest piłka? Czyja piłka? Moja piłka. Dobrze. Może Kolk coś wymyśli. Kolk. Do Bicewicia. Bicewicz. I 10-6. Z 5 bramek przewagi myślę, że byłbym zadowolony. I brawo. Radovanowicz. Świetnie nasz bramkarz. Ale to tylko out. Przejście, a więc świetnie. I leci kontra Bicewicz. Mustafa 11-6. Aj, ależ gol niepotrzebny. Jeszcze czy Mustafa jeszcze zdąży? Mustafa! Oczywiście. 12-7 do przerwy. Zaczynamy drugą część. Zaczynają przeciwnicy. I gol. Mustafa. Gol, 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 gol. 13-8.
Dobrze, Kolk w defensywie. Dobrze i przejęta piłka Kolk do Biczewicza. Biczewicz 14-8. Dobrze to idzie. Świetnie. Leci kontra. Kolk. Kolk. I kolejny gol. 15-8. Zdradzę wam tak w sekrecie, że w poprzednim meczu też rzuciłem 15 bramek, ale więcej wam nic nie powiem, odsyłam do pierwszego spotkania. Bronimy teraz. Mamy, zobaczcie, 38 minuta, a my już wyrównujemy tą liczbę zdobytych bramek, straconych jeszcze nie osiągnęliśmy tego pułapu. Radovanowicz i gol. 16-8. Czyżby New York City chciało praktycznie załatwić sprawę już dziś, a nie jutro w spotkaniu rewanżowym? A i gol dla Neutronów. Mustafa. Blok. Świetnie, świetnie. Radovanowicz. I gol. Przepraszam was za ten mega lag, ale ja na to nic nie poradzę. Dobrze, dobrze. Szalabi i przejście. Ależ świetna akcja Bicewicz i 18-9. Moi drodzy, i chyba tutaj w tej rywalizacji będzie sprawa już załatwiona. Bicewicz i kolejny gol. 19-9. Nie chcę jeszcze oczywiście skreślać Neutrona, ale ta strata jest potężna. I ciężko będzie to odrobić w spotkaniu rewanżowym.
I rzut karny. Poświęciłem się, ale niestety pada bramka. Mustafa! 20-11. Broni świetnie nasz bramkarz. Lecimy z kontratakiem. Kolk. Kolk. 2 minuty kary. 5 minut do końca. Szalabi. Niestety nie ma bramki. Dobrze ustoić. A i pada gol dla Neutronów. Mustafa. No jeszcze ten mecz się nie skończył. Ostoić. Dobrze gra. Ostoić w defensywie. Świetnie teraz bramkarz. No to spróbujemy jeszcze jakąś bramkę rzucić. Mustafa. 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 Próbuje Mustafa. Szuka miejsca i rzuca bramkę i koniec. 21-12. New York City pokonuje dzisiaj Neutrona All Stars. Okej, wszystko zapisane. Jak widzicie, statystyki na naszą korzyść, no więc cóż. Dobra, ja będę z wami się żegnał. Do jutra, jutro rewanżowe spotkania. I miejmy nadzieję, że będę miał lepszy humor. Trzymajcie się, na razie, cześć.